Dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków Jagiellonia Białystok. Jest z nami pan trener gości, pan Michał Probierz. Poprosimy o ocenę spotkania.
No, zaczęliśmy bardzo dobrze to spotkanie, bo e, udało nam się wyeliminować atuty, atuty Wisły. Potrafiliśmy parę razy groźnie wyprowadzić kontratak. E, zabrakło tego, co najważniejszego, wykorzystania e, swoich sytuacji i po stałym fragmencie gry, na co uczulaliśmy zespół, żeby uważać, bo bardzo groźnie przechodzi zespół do kontrataku Wisły i tak się, tak się stało. Straciliśmy w taki sam sposób bramkę, a mieliśmy taką samą sytuację na wyrównanie, ale nie wykorzystaliśmy. Przemek nie, nie zachował takiego spokoju jak Paweł. Wiadomo, Paweł jest doświadczonym piłkarzem i gdzieś tam takie sytuacje wykorzystuje i staraliśmy się do samego końca walczyć o to, żeby odmienić losy meczu. Graliśmy ultraofensywnie i widać, że ci, ci, ci młodzi zawodnicy gdzieś tam zawsze im brakuje, później tak jak Mystkowski, Świderski, gdzieś im tam zawsze czegoś zabrakło, ale jest na pewno dobry prognostyk to, że, że graliśmy dobrą piłkę, że, że pokazaliśmy, że potrafimy grać i wielu takich zawodników powoli robi postęp, tak jak Szymonowicz, na tak trudnym terenie przeciwko tak dobrym zawodnikom. Ale my jako, jako zespół nie możemy żyć tylko z tego, że Wasiliew coś zdobędzie albo w jakiś sposób, bo inni zawodnicy muszą tą odpowiedzialność mieć większą i nad tym nie ma teraz czasu pracować, po prostu trzeba się zrobić, wszystko zebrać i na wtorkowy mecz zagrać dobre spotkanie z Niecieczą, żeby zamknąć już temat, jeżeli chodzi o utrzymanie, bo walka, walka na pewno będzie, będzie trwała do samego, do samego końca. Na pewno z mojej perspektywy muszę pochwalić Patryka Małeckiego, jeżeli chodzi, bo rzeczywiście był wyróżniającym piłkarzem i chyba najlepszym na boisku.
Bardzo dziękujemy i prosimy o ewentualne pytania. Michał Białoński, Interia kropka p l.
Panie trenerze, chciałem zapytać, jak się panu udaje mentalnie drużynę trzymać jakby w odpowiedniej dyspozycji wobec takich faktów jak ciągłe spekulacje transferowe, jak na przykład te wokół, wobec Drągowskiego, bo to na pewno nie jest łatwe dla takich młodych ludzi.
No to zawsze, zawsze jest problem. My, my akurat y, zawodnicy wiedzą, że, że to spekulacje zawsze be, będą, były, czy zwalnia się trenerów, czy, czy zawodników, także z czegoś też wy dziennikarze musicie żyć i o czymś pisać, także jest to, jest to normalne, a my, my po prostu pracujemy i swoim, swoim torem w tym, w tym wypadku idziemy.
Grzegorz Wojtowicz, Przegląd Sportowy.
Chciałem właśnie o Drągowskiego zapytać, bo w sumie on dzisiaj przyleciał samolotem specjalnym na ten mecz. Nie miał pan jakichś obaw, yy, że to ta podróż go może trochę wytrącić i jak mu ta matura poszła?
No matura, z tego co wiem, to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o podróż, to nie mieliśmy żadnych obaw, bo akurat to jest yy, w miarę od jednego z właścicieli, to przyleciał samolotem i drugie, drugie to trzeba przyznać, że, że to też można podziękować, tylko że w taki sposób to się zrobi. Szkoda, że tak się nie udaje takiego samolotu na, na dwadzieścia osób, bo generalnie byśmy wszyscy przylecieli dzisiaj na mecz i, i byłby, byłby spokój, a także trzeba to zrozumieć i, i fajnie, że, że tak się udało. Szkoda jedynie, że nie udało się punktu zabrać tym samolotem z powrotem, to szkoda.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami pan trener Wisły Kraków, pan Dariusz Wdowczyk. Poprosimy o komentarz do zakończonego meczu.
Dobry wieczór. Schody zabijają. Trzy oddechu złapać, przepraszam. Niezwykle trudne spotkanie. Bardzo się cieszę, że wygrane. Myślę, że każdemu z zawodników, którzy się pojawili dzisiaj na boisku, należą się słowa uznania. Pozostawili dużo zdrowia. Zerowe konto przy straconych bramkach to cieszy. Najtrudniej jest wygrać jeden zero. Tak się gdzieś w piłkarstwie żargon, w żargonie piłkarskim utarło. A potrafiliśmy tego dokonać. Mówiłem, że to nie będzie taki mecz jak poprzednie. Okazało się to prawdziwe, ale sprostaliśmy zadaniu. Wszystkich piłkarzy mogę pochwalić za to, że właśnie przez te dziewięćdziesiąt kilka minut dobrze i solidnie sprawowali się w obronie. Była duża dyscyplina, a Jagiellonia była dzisiaj naprawdę groźnym rywalem. Tym bardziej cieszą mnie trzy punkty i zwycięski mecz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i tradycyjnie czas dla Państwa. Bartosz Karć, Dziennik Polski Gazeta Krakowska.
Trenerze, przed tym meczem było dużo rozmowy o zestawieniu obrony po, po tym, jak wypadł Arek Głowacki i, i Boban Jović. Chciałbym zapytać o tych dwóch bocznych obrońców, no bo chyba, nie wiem, czy pan też ma takie wrażenie, Tomek Sypka, no to ma chyba taką pozycję już na stałe nową. Dzisiaj to chyba najlepszy mecz zagrał w Wiśle w tym spotkaniu.
Tomek jest zawodnikiem uniwersalnym. On, on na różnych pozycjach może zagrać i, i warto takiego piłkarza w drużynie mieć. Sprawił dzisiaj miłą niespodziankę i, nie, i sobie pewnie, i, i zespołowi, że naprawdę grał solidnie, podobnie jak Kuba Bartoś. Ale też muszę pochwalić, mówię o całym zespole, i, i, i Rysiek Guzmicz, i Maciek Sadlok bardzo, bardzo solidnie dzisiaj i pewnie rozgrywali. Misiek w bramce miał kilka strzałów, które no, wybronił super dredowo obroną. O to, o to właśnie chodzi. Są takie mecze, że e, chodzi tylko o tę jedną bramkę. Zdobyliśmy ją, potrafiliśmy dowieść wynik do końca, mieliśmy jeszcze swoje sytuacje. E, ale cieszymy się z tego, że, że, że wygraliśmy jeden zero i po dobrym meczu myślę, że, że kibice też uwielbiają zawodników takich, którzy przez dziewięćdziesiąt minut zostawiają całe zdrowie na, na boisku i, i potrafią to docenić. A dzisiaj właśnie tak było.
Prosimy o ewentualne kolejne pytania.
Jeszcze może ja jedno.
Ponownie Bartosz Grzeszczyk.
Dzisiaj już tak matematycznie zapewniliście sobie to utrzymanie. Dwa mecze do końca sezonu to będzie czas eksperymentu, to o czym kiedyś rozmawialiśmy.
Myślę, że tak. No, no, nie chcemy robić dziś rewolucji w składzie, ale, ale pewnie kilku nowych piłkarzy, tak jak mówiłem, Przemek Rzymu, Alan Ryga, czy, czy Piotrek Rzemło, przepraszam, Alan Ryga,
Krystian Kujawa.
czy Krystian e, pojawią się na boisku. Mam nadzieję, że będziecie mieli Państwo okazję ich zobaczyć właśnie na prezentacji.
Andrzej Kępa, Gazeta Wyborcza, Sport kropka p l.
Panie trenerze, bardzo pana wzburzyły decyzje, decyzje sędziego. Ten pan na boisku wyskoczy wręcz.
Wie pan, nie chcę tego komentować. Dobrze, było, minęło. Cieszę się, że, że mecz zakończył się dobrym rezultatem. Tyle.